F8, ok?
Dobra, witamy Was. Tutaj Szczypior oraz...
Fernus 02.
I będziemy grali w Battlefield Play for Free.
Tak.
Niestety mieliśmy pewne problemy, więc pierwszą jakby część filmu musieliśmy skasować. Właściwie ja niechcący skasowałam. <laughs> Hihihi. No ale już jest wszystko ok. Mam nadzieję, że się dobrze nagrywa.
Odcinek będzie 15-minutowy. Najdłuższy ze wszystkich. No, znaczy...
Nie, 14 minut myślę, że pasuje.
No, 14 minut, tak. Runda trwa około 20 minut, więc niestety...
Co?
No tak, no to strasznie dużo trwa runda.
Tak? 20? Wow!
Chociaż nie wiem, ja tam nie liczę, zależy jak to się jeszcze będzie rozwijało, czy będzie dużo remisów, czy po prostu nie.
Dobra, jest snajper, tak? My już to tak, wybramy wszystko. Okej, tu mamy wybrane. Do ekwipunku jeszcze możemy zajrzeć, żeby wam pokazać. Ale to...
To snajpa
Tu mamy te bronie jeszcze, różne snajperki, a tutaj wybrałem sobie tą.
najlepszą. Dobra. Od 20 poziomu ona jest.
No, a my mamy trzeci? Drugi?
Nie.
Dobra, graj teraz.
Jeszcze pokaż umiejętności. Jeżeli chcecie mieć na przykład moździerze, to musicie sobie dawać w te.
Też trzeba.
Tak, będziemy też nabijali w claymorki i w moździerze, ale w moździerze najpierw.
Mina Claymore. Dobra, ale teraz już cicho. Mam nadzieję, że się nic nie zlaguje jak za pierwszym razem i gramy. Dołączenie do gry.
To się będzie dosyć długo ładowało, więc może my przerwiemy dla nut, żeby nie było żadnych nieporozumień.
No dobra, tak.
Więc my przerywamy.
Dobra, witam was wszystkich od nowa. No, tu już skończyło się ładowanie, tak ładowanie wygląda. Bardzo fajna to jest plansza dla snajpera. Laczek. Fail, czekaj. Bardzo ekran nie przyjmuje. Okej, już powinno być ok. Bo
Oj, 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 oj.
głos, kurde. Ty przyciszyłeś, prawda?
Proszę?
Ty przyciszałeś?
Tak, tak, tak.
To nie będzie słychać głosu. Kurde.
No to...
Opuścić bitwę?
Nie, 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 nie. Bez głosu dzisiaj.
No to, no nie, no to będzie źle. No dobra, trudno, będziecie musieli przeżyć bez głosu, przykro mi bardzo.
Ja...
Wyobraźcie sobie, jak tutaj wszystko strzela i lata.
Może kucnij.
Szczególnie, no to jest dobre.
O, apteczka.
Teczka. Hihihi, będziemy wrednymi griferami.
No nie, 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 nie.
Dobra. Chodzimy po drabinie.
Weź, bo to...
O Jezus. O!
Tak jak już mówiliśmy, ja chwilkę grałem, tam trochę narobiłem tych punktów. Zaznacz, zaznacz, tam jest, tam jest, tam jest. O, ale cię zdjął.
O! I to z tego.
A tu już widzę, że...
Z HJ8.
Ja to już widzę, że wygrywacie. Tu u rogu macie jak w Battlefieldzie trójce
Wszystkie dokładne
wszystkie dokładne punkty i kto wygrywa, kto przegrywa.
dane. Wszystko, co chcecie wiedzieć, jest tutaj w lewym dolnym rogu. O, tu są schody na górę.
Tak.
To chodźmy.
Nagrywamy w HD. Ale tu nikogo nie będzie, tu oj.
No nikogo! Wcale i w ogóle. By się czyściło. Czekaj. Wow! Wow, co to jest?
Wow!
Masakra! Ludzie, z czego oni do mnie strzelają?
Albo z RPG, albo z czołgu.
Dobra, ja stąd lepiej zejdę.
Ja normalnie technikiem, kiedy grałem sobie, niedawno sobie grałem technikiem, tak się trochę pobawić i naprawdę miałem RPG, bo jechał
O kurde.
czołg normalnie, zniszczyłem czołg, przeładowałem RPG, nie miałem czasu, żeby wyciągnąć moją maszynówkę i z RPG do ludzi <laughs> nawalałem.
Szlak. Od razu mówię, nie jestem zbyt dobry, chociaż my nie jesteśmy zbyt dobrzy w tej grze. Nam tu nie chodzi o to, że
Znaczy, ja snajperem w ogóle nie umiem grać, ale za to
ja lepiej gram snajperem, a on lepiej szturmowcem.
ja bardzo lubię grać. Nie, właśnie ja szturmowcem nie jestem zbyt dobry, ale naprawdę mam takie konto, gdzie mam super celownik na techniku i ja lubię technika i medyka, szturmowca i snajpera zbytnio nie lubię.
Ała. O, czekaj, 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 bo tutaj jest...
Główkę.
Nie, a!
O, 58. Dobra, dobra, dobra. Z dwójką może. O, asysta.
A, asysta, kurde.
Dobra.
Lepszy ryc niż nic. Okej, czyli Fernus na razie nas na sekundkę opuszcza. O kurde, a gość mnie z maszyną zabił. Z MG36. Tutaj macie na dole dokładnie pokazane z czego. I 100% życia. No co za hop. No, przepraszamy za brzydkie słowo. Czekaj, gdzie on był? No cóż. Każdy wygrywa, ale... Gdzie on był?
Okej, ja jestem.
Tak. Fernus do nas przyszedł, cieszmy się, radujmy się. A ja tutaj ładnie oglądam, oglądam.
No sorry, miałem powód, żeby iść.
No tak.
Wow, i szybko! O nie. O Jezu, myślałem, że to...
Wróg.
No... To myli strasznie.
Czasami. Czekajcie, co my tu jeszcze mamy?
Dobra, wygrywacie.
Oh yeah. Ta broń.
To jest dla wordy.
<gasps> Headshot!
Yes!
Tam biegnie następny łóżko.
Boom headshot!
Zbrojenie. O, kurde, granat. Gdzie on poleciał?
To nie granat, tylko czujnik ruchu.
Szlak.
Możesz też sobie rzucić czujnik ruchu.
Umknął.
Umyknął.
Umyknął. Powiedz mi, czujniku. Jest, tam ktoś jest.
Pewnie będziecie się pytali, ile my mamy lat.
O kurdeszka.
Pewnie będziecie się pytali, ile my mamy lat, żeby w to grać.
Jeśli ktokolwiek będzie nas oglądał.
Właśnie. Ale ja postaram rzucić się na Facebooka, na... O!
O kurde, kto do mnie strzela? Ja cię.
Kręcę. Żeby nie powiedzieć inaczej.
No co za... <laughs> Myślałam, że to jest złe, a to...
Tak jak już
A ja z małego pistoletu, z MP. Ja cię.
MP4 443.
No ale mam nadzieję, że to będzie widać, nie będziemy musieli czytać tych nazw.
Właśnie różnych broni. Chociaż i tak większość znamy.
Ała, no co? To ma być. Widziałem go dosłownie z
Kuba, jakbyście się też pytali, Kuba masz 16 lat, a ja mam, no, a ja mam 14.
15.
Nie, Jezu, fail! Pomyliło mi się.
Mylił się.
Mam 11 lat. Znaczy 11, no prawie 11. Niedługo będę kończył. 10.
<laughs> Tak, naprawdę mój brat ma 9 lat i będzie kończył za miesiąc.
Wcale nie.
No wcale nie.
No to jak ja już mam 10 lat.
Dobra, ja się na nim nie znam. Dobra, easy.
Sorry, ale mój brat myśli, że nadal mam 5 lat, bo stanął na tym etapie, więc...
O, to no. Ja tam brata nie muszę wiedzieć, ile ma lat. Ważne, żeby... O, ktoś tam był. Na dachu. Na dachu czysto.
Uch.
Padł. Dobra, można iść.
O kurde!
Pam, param. Piąteczka.
Po co mi piąteczka, skoro... O Boże.
Tam idzie.
Wiem.
Headshot. Tam jest czołg.
O, już po. Wiem.
O, headshot. Gdzie? Ja bym przeładował, ale po dwa naboje ci zostały.
Kurde. Jednym można zabić.
Ci się poszczęści.
Ała!
Uuu.
Czemu?
MP7. Kurde.
Czemu zawsze mnie z broni małej zabijają? Mogliby mnie zabić czegoś większego. Z takiego pyczka mnie zabijają zawsze.
Pyczka.
No to jak to, ale